No i mamy dziś w sobotę już coś fajnego, nowego. Jest to pół domu. W tytule jest jako mieszkanie z bardzo dużą łazienką. Jest to do remontu, ale już nie takiego wielkiego. Sufit został zwalony. Trzeba położyć na nowo. Najlepiej nasze kartonowe płyty. To był ten ich słynny sufit przyklejany na włosy moczone w kleju. Ale w każdym razie jest to bardzo duży obiekt. Prawie 100 metrów kwadratowych. I za 20 tysięcy euro. Podłoga ładnie wykafelkowana. Zostaje zrobić tylko resztę. Miejscowość Font d'en Carròs. To jest to, o którym mówiłem, że zdobędę klucze. A teraz pokażę dzielnicę. Piękny widok na góry. Taka uliczka regionalna. Zamkniemy. Drzwi antywłamaniowe oczywiście. To jest te okno przynależne. Tam jest górna część domu. I schodzimy w dół. I te super widoki. No i dobra cena. Czekam na zapytanie.